Chcieliśmy zobaczyć, doświadczyć ciekawego koncertu, a przede wszystkim też zawsze myślimy o Warszawie.
Śledzimy to, co się dzieje muzycznie tutaj co roku, przy okazji e, tego, co robi Muzeum Powstania Warszawskiego. To było cudowne przedsięwzięcie, że mogliśmy to zorganizować.
Dla mnie Powstanie Warszawskie to po prostu pamięć o tym pokoleniu, które już powoli, które już powoli od nas odchodzi.
Za chwilę zostaną tylko dokumenty, książki i materiały. Nie będzie jak tego prze przeżyć, poczuć tego na żywo.
Chciałyśmy tak dobrze przeżyć patriotyzm, bo teraz strasznie ciężko jest to zrobić. Jest dużo takich form, które są trudne, a tutaj można się tak tym cieszyć i można być tak po prostu ze sobą.
Wydaje mi się, że jest to też ważne ze względu na pewną taką ofiarę, którą powstańcy ponieśli jednak w tym zrywie wolności.
Dzielnie walczyli za swoją wolność, za swoje miasto, ale no też ogromny smutek, ponieważ wiadomo, jakie straty poniosła Warszawa i ludność.
Jest to jeden z filarów naszej pamięci zbiorowej, a niestety dlatego, że po prostu jest to wielka trauma nasza społeczna.
Oglądając filmy na przykład o, z rekonstrukcjami Warszawy przedwojennej i uświadamiając sobie, ile zostało zniszczone i jak e, piękna, oczywiście nadal jest piękna Warszawa, ale to, jak była niesamowita przed Powstaniem Warszawskim, to zapiera dech.